Cześć, jestem Ania i dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać warkocz w kształcie D N A. Jak robiłam ten warkocz na TikToku, to śmiałam się, że to idealna fryzura dla osób na biochemię. Więc jeżeli jesteś na tym profilu lub chcesz zaskoczyć swoją panią od biologii, lub po prostu chcesz nauczyć się fajnego splotu, to zapraszam do oglądania. Ja wszystkie włosy rozczesałam i związałam w niski kucyk. Gumkę obwiązałam włosami, żeby nie było jej widać. Teraz dzielę wszystkie włosy na trzy równe części. Zaczynam zaplatanie z prawej strony. Wydzielam niewielkie pasmo z zewnątrz z prawej strony. Przekładam go górą właśnie przez pasmo prawe. Następnie dołem pod środkowym i dołączam do pasma z lewej. Zobaczcie, pasmo przeszło górą nad prawym i dołem nad środkowym. Teraz z lewej strony również wydzielam pasmo z zewnątrz, ale tym razem ruch będzie inny. Kosmyk przekładam dołem pod całym lewym pasmem, zobaczcie, nawet pod tym pasmem, które dopiero co dołączyłam, i górą nad środkowym. Dołączam do pasma prawego. Te dwa ruchy z prawej i z lewej strony będziemy teraz cały czas powtarzać, aż do skończenia się włosów. Czyli znowu wydzielam kosmyk z prawej strony, przekładam go górą nad prawym pasmem, dołem pod środkowym i dołączam. Teraz z lewej strony też wydzielam kosmyk, niewielki, mniej więcej staram się, żeby te kosmyki wszystkie były równej grubości. Przekładam go dołem i następnie górą. Pokażę Wam ruchy jeszcze raz na zbliżeniu. Wydzielam pasmo, przekładam je górą, następnie idzie dołem pod środkiem. Przyłączenie. Tutaj widzicie, już nam powoli y, jakiś fajny splot powstaje. Zaraz y, zobaczymy, jak on będzie finalnie wyglądał. I tutaj pamiętajcie, żeby przełożyć dołem pod wszystkim, pod całą tą partią. I górą nad środkowym.
I to samo z prawej strony. Dołem przez środek. Najważniejsze jest to, żeby się nie pogubić w tych wszystkich pasmach, bo na początku może to się wydawać trudne, ale ruchy są na szczęście tylko dwa, bo jeden z prawej i jeden z lewej strony do zapamiętania, więc wystarczy, że się ich dobrze nauczycie i macie przepiękny warkocz gotowy. Górą przekładam, następnie dołem. Pamiętajcie, żeby wszystko mocno ściskać, żeby nic się nie poluźniło. Powoli zaczyna nam powstawać warkocz, a najfajniejsza rzecz w tym splocie jest taka, że skręt uzyskamy dopiero po spięciu całego warkocza gumeczką. Jak doczeszemy do końca, to zobaczycie, jak fajnie warkocz się skręci. Mam nadzieję, że zaplatacie razem ze mną. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zdjęcie Waszej fryzury wrzucicie na Instagram i oznaczycie ją hashtagiem uczesanki D N A. Wtedy będę mogła wejść na Wasze profile, zostawić serduszko i udostępnić Waszą pracę.
Końce włosów spinam małą elastyczną gumeczką. I zobaczcie, jak wygląda nasz warkocz. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał. Będę wdzięczna za każdą łapkę w górę i komentarz. Zachęcam do plecenia razem ze mną. Dodawajcie na swój Instagram Wasze prace i oznaczajcie je hashtagiem uczesanki warkocz D N A. Będę wchodzić na Wasze profile i udostępniać Wasze prace. Ja się z Wami teraz żegnam. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem.